Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz lecimy. Kurde. Ale tamten jest zdradliwy moment yy, z tym, z tym, z tym prądem dużym. Yy, Siemka, Matek Buciol, witam. Yy, Luka, witaj. No tu jest trochę, trochę inaczej blind. On jednak się trochę inaczej zachowuje. To znaczy tutaj jest tak jak w oryginale. W dwójce inaczej chodził ten chłopek. A tutaj się nawet zacina tak samo na tych platformach. Także yy, jest jeden do jednego, jeżeli chodzi o yy, zachowanie się Bruce'a. Ale kurczę, te błędy mnie trochę wkurzają, nie powiem. Bo przez ten błąd teraz straciliśmy dwa życia i praktycznie całe podejście, bo, bo się rozproszyłem przez to. Ale dobra, no próbujemy. Próbujemy. Myślę, że dzisiaj to przejdziemy bez problemu. No patrz, gdzie się tu pojawił. No patrz, <laughs> widzicie to? Hmm.
Taki błąd prosty, no. Teraz będziemy się tu pojawiać co chwilę. Tamten moment przejść z tym długim prądem i będzie dobrze. Bo widzę, że to jest taki najbardziej yy, wkurzający moment. No i patrzcie, przez ten błąd teraz nie mogę paść na dół tutaj niżej. No straszny jest ten błąd tutaj. Ta platforma powinna zniknąć po prawej, po lewej stronie, co jest, a nie znika. No i teraz nie mogę spaść niżej, nie? No kurde, powiem wam, że już zaczyna mnie drażnić trochę, bo te błędy nie powinny być takie.
Bo to psuje rozgrywkę, nie? No dlaczego ta platforma... Raz nam się tylko udało, że zniknęła. A teraz przestała znikać i to jest... Yy, powiem wam, wkurzające. I teraz ja muszę tak wycelować skok, żeby niżej spadł, nie? A nie bardzo chcę, widzę w tym momencie. No. No jest, udało się. No teraz, teraz to akurat mój błąd jeszcze się tam chwycił w ostatnim momencie, ale to już... To już był mój błąd w tym momencie. <laughs> Kahir patrzy. <laughs> No tutaj jest, jest wkurzający ten błąd. No i teraz muszę wycelować idealnie w piksel jeden. No to jest bez sensu. O. Pójdę sobie z lewej strony, wezmę. Może się coś odblokuje. Kurde, jeszcze mnie tutaj katar męczy. Kurczę. Poczekajcie chwilę, no zaraz wrócę. Bo mnie ten katar wykończy tutaj. Sekunda, dwie minuty. Już jestem z powrotem. Tomek Grabas, witaj. I już lecimy dalej z tematem. Dobra, no to musimy co, skoczyć tutaj na tą platformę.
Witamy Asię jeszcze raz z powrotem. No, teraz się uda? Jest, udało się, dobra. Za pierwszym razem. <laughs> Dobra, i lecimy na dół. O, witamy Michała F jeden. The Man, The Legend. I zaraz będzie nasz ulubiony moment w tej grze. No tu widzę, jest dosyć duży zapas, jeżeli chodzi o te fontanny, więc można trochę wcześniej stanąć. Aha, no właśnie, i to jest głupie tutaj, co na, na środku nas zabiło, nie wiemy co. Kurde. No i to jest tutaj nasz ulubiony moment. No chyba najgorszy moment w tej grze, powiem wam szczerze. No, dobra, przeszliśmy trzy życia. Okej, no będziemy musieli na tych trzech życiach zdziałać coś. Dobra. <clears throat> Fajna gra, tak? Tomku, lubiłeś Bruce'a Lee? My gramy tutaj w trzecią część Bruce'a. No, która, nie da się ukryć, zawiera trochę błędów. Takich dosyć irytujących. No wchodź, panie, wchodź.
Nie, czekajcie, tu jest po lewej stronie, po prawej stronie i po lewej komnata, tak? Dobra, tu też jest. Więc weźmy od razu od prawej strony pójdźmy, żeby sobie załatwić to wszystko. Ale powiem wam, ta dwójka nie była tak zabugowana. Naprawdę dwójka była bardzo dobrze zrobiona. No tutaj jednak jest więcej błędów w tej części. Chwilę poczekać trzeba, tak? Chwilę poczekać teraz. Dobra. Teraz sobie tutaj załatwmy tą komnatę. To jest naj, najbardziej prosta z tych trzech. Policz. A, ty mówisz jeszcze tam, o tamtej komnacie, tak? Nie no, no tam jakoś, jakoś wiesz, już to... Wiesz, mam w miarę opanowane, tylko chodzi o to, że mi się zatnie ten Bruce i y, rozwala całą koncepcję. Aha, tam na dole też jest. Dobra, to nie będziemy ryzykować, tylko pójdziemy sobie od, od dołu. Mariusz X, dobry wieczór, witam ciebie. Mariusz X, czy byłeś u nas na kanale wcześniej, czy, czy pierwszy raz? Napisz coś więcej. Ile jest w ogóle? trzydzieści trzy osoby, no to bardzo fajnie. Bardzo ładna frekwencja dzisiaj. Dobra, i mamy tą komnatę wyczyszczoną. I możemy wracać na tą drabinkę, która się powinna pojawić, yy, niebieska jest na samym środku. Także lecimy. Widzę Bruce Lee, pomyślałem, że wejdę. No i bardzo dobrze, Mariuszu, pomyślałeś, bo to jest świetna gierka. <laughs> Fajne towarzystwo na czacie. Także myślę, że to był dobry pomysł. Serenity, witaj. Hejo. No, już jesteśmy blisko tego bossa, tak? Ale jeszcze te prądy przed nami, jeszcze te prądy, one są najgorsze.
Jest klimacior, tak? Retro Anna, widzicie jakie tutaj ładne laurki nam mówi. Także Retro, Marci- Retro Adam ma rację. <laughs> Tego się trzymamy. Co prawda Bruce Lee grałem pierwszy raz na P C. No my tu ogrywamy trzecią część Bruce'a. Oczywiście to jest nieoficjalna część. No bo pewnie jak wiesz, Mariuszu, tylko jedna wyszła. Yy, prze-, zrobiona przez Datasoft, a tutaj yy, po prostu jest przez fanów zrobione. Ko-, dwie kolejne części. Yy, niedawno ogrywaliśmy drugą część, to postanowiłem już dokończyć tą trylogię i ogrywamy dzisiaj trzecią część. No zobaczymy, czy się uda. Nie jest łatwa, nie jest łatwa, ale jest trochę łatwiejsza niż dwójka. <clears throat> Tak, tak, jest inny, bo, bo to jest zrobiony przez fanów, ale naprawdę jest, yy, yy, przyłożyli się, tak? Przyłożyli się do tych komnat. Chociaż dwójka jest jeszcze lepiej zrobiona. To jakbyś, Mariuszu, tam sobie chciał pograć, to polecam ci yy, dwójkę i trójkę jak najbardziej. Dwójka jest bardzo trudna, ale jest dobrze zrobiona. Trójka jest trochę łatwiejsza, ale znowu są błędy. Także no... I są plusy i minusy. <laughs> No, zaraz zobaczymy, Bomberman, czy się uda pokonać tego bossa. No, zobaczymy, czy się uda dojść w ogóle tam. Dobra, skupmy się. <clears throat> Raz. Nie, one nie, nie wybuchają, to czekaj, jeszcze raz. No, było blisko. <laughs> Dobra. Dobra, mamy to. I tutaj polecam sobie piksele. Piksele sobie policzyć od góry. Ja tu, tu już wcześniej wymierzyłem sobie ten skok, więc już wiem, z którego miejsca skakać. O, mniej więcej tutaj, ale policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery. Tak, stąd. Dobra. To jest w miarę łatwe. Jak policzycie sobie długość skoku Bruce'a, to jest prosta sprawa do przejścia. W sumie najgorsze są te prądy w tej grze, właściwie tak samo jak w dwójce. <clears throat> Chris, bo tak mi po prostu lepiej. No widzisz, skuteczność jest stuprocentowa, więc lepiej się przyczaić i, niż stracić życie i za szybko polecieć.
Chodzi o to, żeby przejść bez straty życia. A jak wiesz, jeden się lubi czaić, drugi się nie lubi czaić, każdy gra jak mu wygodnie. Tutaj ten, ten, yy, powiem wam szczerze, zaskoczył mnie ten prąd, że on nie zniknął. Że on nie zniknął zaraz po wzięciu diamentu. Wezmę, no ten powinien normalnie, tak? Czekajcie. Biorę, pyk. Biorę, pyk. Biorę. No on też tak lata. No i teraz by mnie skuł. No, trzeba poczekać na ten prąd. <clears throat> Teraz dobry moment. Dobra, tu sobie poczekamy na tą drabinkę. Nie ma się co spieszyć. Dobra, myślę, że już teraz nie przyspieszy. I teraz tak samo trzeba ten drugi prąd. Bo wiecie, w, w pierwszej części jak była ta komnata, to po wzięciu lampionu ten prąd znikał. Tutaj ten prąd nie znika, więc trzeba w odpowiednim momencie lampion zabrać. Skucie. Teraz może by przeszło. Teraz by przeszło. Dobra, poczekamy sobie na kolejny układ. Kurde, znowu. Nie, patrz, udało się. Fuksem, no. Jeszcze trzeba było jeden, yy, jeden cykl przeczekać. I by było dobrze. Dobra, teraz jeszcze ten prąd na dole. Yy, na Batocerze powinna być, wiesz? Powinna być, Tomaszu. To musisz sobie zobaczyć. Tak, yy, ta plansza nawet identyczna, jak jedynka, tylko te prądy nie znikają. Dlatego jest trudniejsza. Dobra, skupmy się teraz, czekajcie.
Dobra, idealnie. No jesteśmy blisko. To jest przedostatnia komnata przed, yy, przed bossem. No, no prawie przedostatnia, bo jeszcze te po lewej i po prawej musimy zrobić. I tam są prądy. Mamy trzy życia, no zobaczymy. Szanse są. Już wiemy, o co chodzi z tym bossem, ale, ale zobaczymy. Tutaj, tak. Tu można się schylić. Dobra. Przedostatnia komnata, czyli te prądy najgorsze. I tu jak nie stracimy życia, to będzie dobrze. Jak stracimy, no to będzie znowu napięcie. Och, tego nie lubię, tej komnaty, no. <clears throat> Musiałem wyłączyć turbo na moim A T dwanaście megaherców, żeby gra nie działała za szybko. Ech. No ja, Mariuszu, nie grałem na P- wersji na peceta. Zawsze grałem na Komodorków Bruce'a. Teraz po latach graliśmy też wersję na Atari. Tak, Retro Marcinie, napięcie rośnie, właśnie to jest problem. <laughs> Dzików na zwierzy. Ale zobaczmy. Ten pierwszy prąd jest bardzo łatwy. Wystarczy go przeczekać. One tu bardzo wolno idą. Najgorszy jest ten ostatni. Witaj, Maxsoft. trzydzieści osiem osób, no super, jesteście wielcy. Ten prąd też jest do zrobienia bez problemu. Najgorszy jest ten ostatni, bo teraz wiecie, ja tu muszę tak wyregulować, żeby spaść na tę, na tą ostatnią platformę. No i się nie skuć. I się nie skuć, i to jest problem. Nie wiem, czy nie przekombinowałem. No właśnie. Kurczę, i to jest problem. Ciężko tam wyregulować skok. Kurwa. Co ja robię? Co ja robię? Dobra, nie gadam teraz, skupię się.
Dobra. Ile? Dwa życia. Dwa życia mamy na bossa. Dwa życia mamy na bossa. Już wiemy, jak on się zachowuje. O. A co tam, Max, Maxsoft? Ćwiczysz komando? Próbujesz przejść, czy, czy o co tam chodzi? My tu mamy przejście na kanale Komando. Kto nie widział, to polecam. Jest, jest całe przejście Komando. Nie, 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 nie muszę pić wody, nie jest tak źle. Dobra, atakujemy tego Bruce'a, Bruce'a, <laughs> bossa. No tylko tak, teraz znowu nie wejdziemy. Tutaj musimy poczekać, aż yy, drabinka zmieni yy, tor, bo nas nie wpuszczą. Dobra, no przeczekamy sobie to. A ja przeczytam, co tam w napisie Skyra. Teraz nic nie pijemy, bo nas zmuli. Trzeba to przejść na sucho. Długa historia, tak? Rozumiem. Nie jestem w temacie. Dobra, trzymajcie kciuki. Wchodzimy do bossa. No, bierz to. Jeszcze? Kurde, jeszcze. Jeszcze. <laughs> Mamy to, mamy to, panowie i panie. <laughs> Mamy to. Retro Marcin, zdążyłeś przed pracą jeszcze obejrzeć. Tak? A czekajcie, bo jakieś przejście się otworzyło. Jakieś przejście się otworzyło. Jeszcze może nie koniec gry. <laughs> Pięknie, pięknie. Mamy przejście Bruce'a Lee. Dziękuję za serduszka. <laughs>